Wyjazdu to marynarskie i górnicze szczere życzenia i pozdrowienia. Marynarzom z wiecznej wachty, górnikom z wiecznej szychty. Wspomnienie sztormów, szkwałów, zawałów, wstrząsów, wybuchów. Zawody na pozór odległe, ale jakże pokrewne. Ahoj!
Brawo dla górników! Brawo, kochani! Mamy, jak widać, górników z sobą. W razie czego to wrócą stare dobre czasy, będziemy mieli dużo statków, to wtedy kopalnie już nie zamykają, prawda? Także mamy górników z sobą. Dziękujemy. A mamy Ligę Morską z sobą. Wolin Liga Morska stoi tam z nami, przyjechała specjalnie. Ahoj dla nich. Mamy Akademię Morską, Ligę Morską naszą. Pokażcie się, rączki do góry. Brawo, Akademia, Liga Morska. I mamy prezesa, panią marszałek, którą prosimy o dwa słowa. Pani prezes Zarządu Głównego, wiceprezes Zarządu Głównego Ligi Morskiej Rzecznej jest z nami, a dodatkowo jest kapitanem żeglugi wielkiej honorowym. Jest też pani nasza kochana Krystyna Pol, też jest honorowa. Gdzie uciekła? Aha, no to chodź tutaj, tutaj na chwilę. Tak, chodź.
Wołają, to trzeba iść.
Witam serdecznie. Jestem bardzo, bardzo wzruszona, patrząc na was. Kochani kapitanowie, kochane małżonki kapitanów. Brakuje tutaj jednego słowa jeszcze ważnego, które chciałabym skierować do was, bo ligowcami i miłośnikami Ligi Morskiej to my wszyscy jesteśmy. Natomiast mnie przyszło w udziale pełnić rolę matki chrzestnej statku, powstańca listopadowego. I wiem, jak ważną sprawą jest to, że te żelazne dziecko oddaje w ręce kapitanów. To wy żeście nim dowodzili, to wyście dbali o statek, o załogę i o wszystkie statki, którymi wam przyszło dowodzić. Bo pamiętajcie, tylko o was się mówi, że kapitan to pierwszy po Bogu. I wy trzymacie ster. I za ten ster, który trzymaliście, i ten ster, który jeszcze będziecie trzymać, chcę prosić, żebyście zawsze myśleli, że matki chrzestne myślą o was, są razem z wami i życzą wam wszystkiego najlepszego. A kapitanie, za tą piękną tablicę, za to, że w ogóle całe serce wkładasz w ten skwer kapitański, to wszystko, co robisz, to wszystko robisz właśnie dlatego, żeby podkreślić, że ci tu stojący kapitanowie to jest po prostu wielkie serce naszego miasta, naszego Szczecina.
I nie ma tutaj dzisiaj z nami Laury, która jest sponsorem, która całym sercem oddana jest wszystkiemu temu, co tutaj robicie. To ona was sponsoruje, to ona wam ten skwer podarowała razem ze swoim zespołem CSL-em. Jej za to też bardzo dziękujemy. Jeżeli dzisiaj mam powiedzieć, kto powinien zostać honorowym ambasadorem Szczecina, to właśnie myślę o tym, że powinna to być Laura i powinien być to kapitan. I takie wnioski postawię. Dziękuję.
Krysiu, teraz ty.
A cóż ja po takich słowach, cóż ja mogę powiedzieć, proszę Państwa? <laughs> Tylko tyle, że przygotowuję trzeci tom Kapitanowie, monografii Kapitanowie. W związku z tym ja mam do Państwa serdeczną prośbę o wskazanie kolejnych nazwisk kapitanów, tych, których nie ma ani w tomie pierwszym, ani w tomie drugim, a chcę, żeby się znalazły w tomie trzecim. Podejrzewam, że będzie tam około 90 nazwisk kapitanów, bo tylu zasługuje na to, żeby ich przedstawić, o nich pamiętać. Bardzo się cieszę, panie kapitanie.
Brawo, brawo.
<laughs> Bardzo się cieszę z tej właśnie tablicy, z tego skweru. Jeszcze bardziej bym się cieszyła, proszę Państwa, gdyby nasz panujący prezydent Krzystek jednak podjął decyzję o wybudowaniu w Szczecinie Alei Kapitanów. Skwer jest cudowny, ale uważam, że kapitanowie w tak dużym morskim, portowym mieście zasługują na swoją aleję. Aleję mają żeglarze, wspaniałą, i marzy mi się, żeby równie wspaniałą mieli kapitanowie. Dziękuję.
Brawo dla Krysi, brawo dla Krysi. Jeszcze dwa słowa pani Teodorczyk, kapitan i przewodniczący, i Zyga, Zygmunt. Prosimy tu na chwilkę. To są kapitanowie najwięksi, przewodniczący.